Witam was serdecznie. Chciałbym was dzisiaj zaprowadzić na Zonsa na... Boże święty. Na Husarii. Jest to serwer angielski, anglojęzyczny, więc w sumie co robimy, to tepamy się na kwieciste. Raczej wszystko tu jest po angielsku, ale ogólnie da się w tym połapać, jest to szybko do ogarnięcia, bo praktycznie nazwy się tylko zmieniły, mapki, nic innego się nie zmieniło. I poza tym, że tytani praktycznie stoją, są puści, więc w sumie możemy zacząć od tego, że będziemy na Zonsa, jak się do niego dochodzi. Tutaj przez kwieciste się idzie. No kurwa, to mi się włączyło. O, dobra, luzik. W sumie co mogę powiedzieć o Zonsie, jest tutaj ten sto pięćdziesiątym czwartym levelu albo trzecim, no nie wiem, mniej więcej, albo sto pięćdziesiątym pierwszym. Nie, ty Arcymak jest na sto trzydziestym pierwszym, więc on będzie na sto pięćdziesiątym czwartym. O, może nawet oba znajdziemy. No nie wiem, zobaczymy, jak to dzisiaj, te, dzisiaj ten odcinek pójdzie, bo w sumie jest to mój drugi odcinek z serii Margonem, który nagrywam. Jest to na serwerze anglojęzycznym. Mam dużo wam do powiedzenia, bo zawsze chciałem zacząć od nagrywania, ale nie wiem, jak to w ogóle wyjdzie. No jest na razie to taki początek wszystkiego. No, aktualnie jestem w internacie, więc kolega aktualnie piwko, piwko chowa do, do kasty w tym.
Dwa, cztery, piąte.
No, mówi, że piąte piwko, jak chcesz, możesz pozdrowić naszych słuchaczy. Nasze co powiesz do słuchaczy, pozdrawiam, coś? Tak, mów. Dobra, kolega się zawstydził jednak. Nie chce wystąpić na YouTube z tego względu, że on wyjebane ma w tą grę, ja w sumie też powinien mieć wyjebane. Chociaż ostatnio oddałem, znaczy w sumie dzisiaj oddałem konto sto dwudziestego siódmego maga, sto trzynastego tanca, osiemdziesiątego czwartego tropa i trzydziestego piątego, e, trzydziestego piątego tancerza oczy. Możecie go zobaczyć w akcji na poprzednim moim filmiku, jaki dodałem. No w sumie kosa była, ale no niestety no niestety mój kochany, że tak powiem, zastępca orypał mnie do końca, tam zarypał mi. Łączna wartość to jest jakieś osiem, czyli w sumie czterysta osiemdziesiąt pięć milionów, jak wyszło mi razem ze stratami, to po prostu od razu mu go oddałem, bo w sumie mówię, kurde, koniec gry, no też trochę jestem stary, więc nie chce mi się w to grać, ale na Husarii, czyli na tym anglojęzycznym Argonem, no zawsze mogę coś pograć, bo mam tu dosyć dużo kumpli. No nawet jakbyśmy mi urypali konto, to jestem no, raczej wątpię, że coś powinno mi odwalić, ale widzę, że tutaj klanowicze się logują. Pozdrowienia dla Hydza Cyc i I dla Mirabela, no, serdecznie ich pozdrawiam, oni są dosłownie ze mną zawsze na y, Tytanie, Arcymagu, Piekielny Arcymag. W sumie mam tu chyba jeszcze jakieś przedmioty z niego, zobaczymy. No tutaj jakieś o legendę mam nawet z niego lotłem. W sumie możecie zobaczyć na mój profil na Global, Global Lot. Ten moje zdobycie, to z niego już trzy legi wydropałem, ale niestety żadna dla mnie. O, chyba jest. Na pozdrowienia dla Szary. I co tu mamy? No mamy Zonsa, ale ja jak zwykle na anglojęzycznym serwerze jest pusty, napiszę, że Zons jest. Hmm, co mogę się pochwalić Zonsa? No raz go biłem, mam go na screenshocie, jakby go biłem. Tam lotły dwa Hera, jedno dla Paladyna tarcza i kusza bodajże dla Tropa i Pierek. No w sumie nic nie zdobyłem, bo nic mi nie było potrzebne stamtąd. Ale jedynie co mogę powiedzieć o pozdrowienia dla Hani. Pozdrowienia dla Hani, oczywiście. Czy Hania, no w sumie. No w sumie jo. O, tak. Zons jest. Yy. No w sumie Hania niedługo może zobaczyć ten filmik, bo w sumie tylko nagrywam jak... Yy... <laughs> Dobra, będzie się śmiała pewnie jak to będzie słyszała, co pierdzielę tutaj. No, w sumie pozdrawiam wszystkich. No na tym kończę, bo w sumie miałem tylko pokazać, jak dojść na Zonsa schwycić z tego. Tytan stoi pięknie, ale na Husarii no rzadko się bije Tytan, właściwie rzadko. No trudno uzbierać ekipę na nich. I w sumie na tym koniec, dziękuję, do widzenia. Pozdrawiam wszystkich, cały mój klan, Blokerkę, Hydza Cyc, Hania, Szary, no i Hania, no Hania, no Hania jest dobra. Może tak powiedzieć, dobra, pa, siema.